All we have to do is keeping the bad habits like drinking and smoking, jak powiedział William Burroughs. Ideą festiwalu jest po prostu wzmocnienie pozycji scenarzysty w procesie powstawania filmu w Polsce, tu, lokalnie we Wrocławiu. Natomiast faktycznie to się rozwija po tych trzech edycjach w kierunku festiwalu scenarzystów, Międzynarodowego Festiwalu Scenarzystów w ogóle. To znaczy mam tu na myśli spotkania scenarzystów i twórców filmowych z adeptami, czyli mistrzów, powiedzmy, że z potencjalnymi uczniami i na, jakby przede wszystkim na, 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 nagłośnienie takiej sprawy, że scenariusz filmowy jest podstawowym zapisem przyszłego filmu. To znaczy, że jest to w procesie powstania filmu obok oczywiście zdjęć, muzyki, aktorów i, i rozmaitych innych elementów, podstawowy materiał, z którego się, z którego korzystają ci wszyscy. My chcemy rzucić odrobinę światła na scenarzystów filmowych. Było moje ogromne zaskoczenie, ogromne zaskoczenie było dla mnie, że nie ma takiego festiwalu na świecie. W związku z tym to był miły element długo po tym, jak ten festiwal jakoś powstał w mojej głowie, scenariusz powiedzmy tego festiwalu. No i to jest miłe. No i w związku z tym mamy bardzo ciepłe zwroty, czy feedback, jak mówi się po angielsku dzisiaj, ze strony naprawdę zacnych ludzi z całego świata.
Czemu akurat scenarzyści, a nie reżyserzy, nie aktorzy? To by było pewnie, byłoby większe branie. Ludzie by się bardziej interesowali, czy nie?
No myślę, że w tym była nie, jak, jakiś rodzaj intuicji <clears throat> albo prekognicji wręcz e, e, właśnie tego faktu, że nie, nie, nie ma. No, są rozmaite festiwale dedykowane reżyserom, gwiazdom filmowym i tak dalej, i tak dalej. No, e, tutaj przez czerwony dywanik wchodzą scenarzyści.
Czy Interscenario jest już znane na świecie? Skoro jest jedyne?
E, trochę tak. W, tej, w tym roku dostaliśmy patronat bardzo poważnej platformy amerykańskiej, platformy internetowej, która, ale nie tylko, która łączy producentów ze scenarzystami, próbuje ich e, kojarzyć. I, i te asocjacje oczywiście są naszym oczkiem, w, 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 no, języczkiem uwagi. E, To jest platforma, nazywa się Inktype i, czy Inktype i, i, i ona jest dedykowana właśnie też scenarzystom. Także bardzo się cieszymy. Oni nas nagłaśniają w Stanach Zjednoczonych, jak mówię, od tego roku. W Europie jesteśmy mocno nagłośnieni. No dość powiedzieć, że w tym roku mamy przedstawicieli E A W Y, czyli tego Stowarzyszenia Antreprenerów, tak? Jest takie słowo zapomniane, tu akurat w przypadku skrótu tej nazwy, czyli kogoś, kto przedstawia projekt, tak? I wyjątkowo w tym roku y, udało nam się namówić przedstawicieli E A W Y, żeby dedykowali swój program, który zwykle dedykują producentom filmowym, dedykowali scenarzystom filmowym, także to jest duży sukces.
A co z produkcją po festiwalu?
Ja bardzo krótko odpowiadam, my się tym nie zajmujemy, nie mamy takiej mocy. W dziedzinie scenarzystów, scenariusza filmowego jest, my mamy ogromnie dużo do zrobienia, w związku z tym nie zajmujemy się niestety produkcją, aczkolwiek podczas festiwalu, tak jak powiedziałem na konferencji prasowej, dochodzi do rozmaitych asocjacji, również niektórych scenarzystów z, niektóry, z niektórymi producentami. My dbamy o to, żeby tych producentów i scenarzystów było jak najwięcej, w szczególności scenarzystów oczywiście.
Pan pisze scenariusze?
Tak, ja piszę.
Coś może ujawni pan teraz?
Kończę festiwal i zaraz się zabieram do roboty, ponieważ wynajmują mnie Amerykanie do pisania bardzo poważnego projektu na podstawie życia jednego, na podstawie życia cudownego dziecka szachu z lat osiemdziesiątych. I to jest zadanie, które, które mi zajmie parę miesięcy i no, to jest za pieniądze po prostu.
Okej.